Tak, witam wszystkich. Jestem na kolejnej zasiadce. Wczoraj przyjechałem. Nic wczoraj nie nagrywałem, bo był straszny upał. Wywiozłem tylko szybko zestawy, podnęciłem i siedziałem w cieniu. Przez cały dzień i tak się nic nie działo. Zero brań, zero aktywności ryb. Pod wieczór ruszył się trochę wiaterek. Pogoda się trochę zaczęła zmieniać. Cały dzień bez brania. Na noc wywiozłem standardowo jeden zestaw na squida 24, drugi na bałwanka z truskawek. Zaraz wam pokażę. O, z tandema. Doskonała truskawka. 18 tonąca i 16 pływająca. Naprawdę mi się sprawdzają. Już bardzo długo na nie łowię i naprawdę się sprawdzają. Tymi samymi kulkami też nęcę. Jeden zestaw. Jeden właśnie na słodko, drugi na squida. I w nocy, o pierwszej w nocy miałem branie. Właśnie na truskawkę. Zameldował się piękny karpik. Po tym karpiku wywiozłem z powrotem zestaw. Kulki nie zmieniałem. Podsypałem jeszcze.
Podsypałem jeszcze, ale do rana już się nic nie działo. Rano postanowiłem zrobić to samo co na ostatniej zasiadce, czyli zmienić zestawy, zmienić haczyki na mniejsze. I tak jak złapałem tego suma na ostatniej zasiadce, postanowiłem zrobić wszystko to samo. Więc jeden zestaw 16 wywiozłem na truskawkę i drugi na skorupiaka. No i kolejne branie. Sami zobaczcie.
I tak, ładny sumik się zameldował. 20 kg, dokładnie 19 700. To już nie jest przypadek. Nęcę tym peletem, halibuta i kałamarnicą. I myślę, że to go zwabiło. Zwabia te sumy. To miejscówkę nęcę już od około 3 miesięcy. Czy tutaj przyjeżdżam, czy nie, zawsze staram się przynajmniej raz w tygodniu, nie raz dwa, przyjechać, sypnąć takie wiadro z 20 kg kukurydzy. Przez te 3 miesiące zużyłem już 100 kg kukurydzy. Oczywiście mówię o suchej, bo wiadomo, że po ugotowaniu ma większą objętość i wagę, więc polecam nęcić, nie rezygnować. Nęciłem, nęciłem, półtora miesiąca nic. Jaki tam mały karpik, nic. Ale dalej przyjeżdżałem, nęciłem. Już myślałem, że o rezygnacji, już mówię, kurczę, no może inna miejscówka, może coś źle jest tam, może coś. Ale nie, mówię, nie, nęcę dalej. Przyjeżdżałem, nęciłem, przyjeżdżałem, łowiłem. No i w końcu są efekty takie lepsze. I tak, jeszcze obiecałem. Dużo pytań dostaję odnośnie mojego sprzętu, jakiego sprzętu używam, jakie wędki, jakie kołowrotki, jakie co, jakie tamto. Wiem, dzisiaj Wam pokażę. Mówię od razu, że sprzęt, wędki, kołowrotki Jest to średnia półka, a można nawet powiedzieć, że z dolnej półki. Nie z tej całkowicie dolnej, no można powiedzieć, że to jest średni. Nie używam jakiegoś sprzętu drogiego. Spokojnie mi to wystarcza. Zaraz Wam pokażę i powiem, jakiego dokładnie sprzętu używam. Wędki, kołowrotki. Tak, wędki są tandema. Prawie cały sprzęt jest tandema. Zaczynamy od wędki. Wędka to Phantom 3,5 LB, długość 3,90. Jestem bardzo zadowolony. Kołowrotek Invader CR 11000. Nie wiem, czy jeszcze są w sprzedaży. Już go mam parę lat. Duża szpula. 0,40 wchodzi 436 metrów. Tak to wygląda. Stojak to jest Ikon Pod, również tandema. Sygnałki to są Vimarco. Powiem, że jestem średnio zadowolony. Już dwa mi szwankują, gubią zasięg, pikają bez przyczyny, bez brania. Może te modele, co teraz wyszły, te nowe, może są lepsze, bo to już mam ze 3-4 lata. Więc powiem od razu, że jestem średnio zadowolony. Teraz Wam pokażę, jak wygląda mój cały zestaw. Będę teraz łączył żyłkę główną z przyponem strzałowym. Bardzo prosty węzeł, bardzo mocny. Robimy sobie pętelkę z żyłki. Przekładamy. Tak, jakaś taka długość. Teraz obwijamy. Tak, mamy 8 razy i teraz jedziemy z powrotem. Również 8. Tak, mamy 8. Przekładamy z powrotem. Tak, pozostaje nam tylko zacisnąć. Można go poślinić. Lepiej się wszystko nam ładnie zaciśnie.
Mocno zaciskamy. Tak, już mamy połączoną żyłkę główną z przyponem strzałowym. Bardzo mocny węzeł. Obcinamy końcówki. Tak, i mamy połączone. Można te końcówki jeszcze przypalić zapalniczką. Ja teraz tego nie zrobię, bo za bardzo wieje. Najlepiej to robić w domu albo w namiocie. Nawijamy tego około 10 metrów. Tak, jak już mamy te 10 metrów, zakładamy sobie stoper. Ja już sobie tu założyłem. Co idziemy dalej? Następnie zakładamy rurkę antysplątaniową. Nieraz to się fajnie udaje. Tak, udało nam się przewlec. Dalej zakładamy bezpieczny klips. O, już mamy. Jeszcze koralik.
I na końcu krętlik do szybkiego montażu przyponu. Tutaj robię taki zwykły węzeł, jak robią spinningiści. Tak, mocno zaciągamy, końcówkę obcinamy. Można ją równie przypalić. I tak mamy wykonany cały zestaw. Tak to wygląda. Do tego już mam wcześniej przygotowany przypon. Zakładam go sobie. Ochraniacz. Tak to wygląda. I co? Powoli się pakuje. To do następnego razu. Na razie.